Czy w tej zmianie nastawienia byłeś konsekwentny aż do dziś?
Tak. I myślę, że tutaj wygrałem najwięcej w tym wszystkim, bo od tamtej pory moje nastawienie się nie zmienia. Czasem jest tak, że jest delikatne osłabienie i no, można powiedzieć rozładowanie baterii, ale za chwilę szukam czegoś pozytywnego i od razu wraca ta energia i nastawienie. Aczkolwiek też no, nikt nie jest robotem, więc no, wydaje mi się, że to jest bardzo normalne, jak na przykład są dni, w których jestem bardziej smutny, mniej żywy niż dotąd, ale to już na pewno nie jest coś takiego, że jest mi źle, po prostu potrzebuję chwili, żeby naładować ten akumulator i znów jechać do przodu. I z takim nastawieniem też jechałem od razu na przeszczep szpiku. Wiedziałem, że będzie to ciężki czas, bo miałem przeszczep szpiku półtora miesiąca przed maturą, więc no, bałem się trochę tego, że nie wyrobię się albo coś pójdzie nie tak. Nauczyciele też wiedzieli, że no, jest trochę ryzyko, bo tam raczej nie będę miał siły i ochoty na jakąkolwiek naukę. W ogóle też był problem, żeby za do sali wnieść materiały, książki i tak dalej. Wejście do, na oddział z przeszczepami i tak dalej jest bardzo ciężki. Wszystko jest wysterylizowane, oczyszczone z jakichkolwiek bakterii i tak dalej. Jak się wchodzi, to też telefon, elektronika jakakolwiek. W końcu tam, na salę wchodzi się i tam już jest twój nowy dom przez jakiś czas. Tylko tam jesteś. Masz tam wszystko praktycznie, łazienkę, łóżko, telewizor, internet, telefon, laptop, ale tylko tam możesz być. Zaskoczyły mnie strasznie warunki na, w tym szpitalu, bo szpital jest dość nowy po remontach i wszystko jest na mega poziomie. Można powiedzieć, że europejski hotel, <laughs> czterogwiazdkowy nawet, no, zbliżając się do pięciu, ale nie ma basenu, więc może jednak cztery. Ale jest mega świetnie, obsługa jest bardzo miła i, i, i naprawdę można się poczuć bardzo dobrze. Za... Uświadomiono mnie takie, jak gdyby, jak to ma wyglądać, bo to też mój stereotyp był taki, że pewnie mi wbiją igłę w biodro, co będzie bolało, wyssą szpiki i przeszczepią nowe. A wygląda to zupełnie inaczej, bo wygląda to tak, że znajduje się w organizmie żyłę główną. Jest ona albo na udach, albo któraś z tętnic szyjnych. U mnie to była tętnica szyjna. Wkłada się taką jakby rurkę, duży wenflon w nią i wlew tak, tak zwany, i przez to podaje się komórki macierzyste, szpik kostny.
No, z komórek macierzystych powstaje szpik kostny i to się podaje i to są w sumie mm, takie jakby kroplówki małe i to trochę wygląda jak mus z truskawek, <laughs> więc nie jest to nic strasznego. I nie boli w ogóle. Mm, jedyne, jaki tam jest minus, to że przed jakby podaniem tego trzeba wyzerować wszystkie wartości krwi do zera. I to się robi taką megachemią, tak ona się nazywa. I to jest chemia, którą się dostaje przez jakieś trzy dni. trzy, pięć, już nie pamiętam dokładnie, która zeruje wszystko i jest naprawdę najmocniejsza. Przepala cały przełyk i, i przepala takie, jak jeszcze żadna chemia mi nie przepaliła. I do tego stopnia, że doktor powiedziała wprost przed, że nie martw się, jeśli będzie cię bolało i nie będziesz mógł przełykać, będziemy dawali ci przeciwbólowe. Zacznijmy od najsłabszych, skończymy może i nawet na morfinie albo i dalej. No i u mnie było tak, że no chemię jakoś przeszedłem i tak dalej, ale już z pomocą tych przeciwbólowych. No dostawałem takie leki, że <laughs> no to chyba były moje jedyne narkotyki w życiu, bo naprawdę miałem omamę i, i dziwnie się czułem. E, Przykładowo leżałem w nocy i miałem wrażenie, że rozmawiam z jakąś osobą. E, Z mamą, z byłą dziewczyną, z trenerem. E, Jestem w ogóle w jakimś innym, ktoś, jakaś, jakaś inna postać w ogóle ze mną jest przy moim łóżku. I tak chwilę porozmawiałem, rzeczywiście rozmawiałem. Z minutę, dwie i, i nagle się orientowałem, że wow, przecież nikogo nie ma, co ty robisz? <laughs> Więc to musiało być naprawdę mocne i trochę komiczne, aczkolwiek no nie takie najgorsze, bo przynajmniej nie odczuwałem bólu tego, jaki bym odczuwał. Później właśnie ten przeszczep, podanie tych jakby komórek i czekanie na odzew tego wszystkiego. Czy to się przyjmie i czy będzie dobrze, czy przeszczep jest nieudany i, i trzeba coś innego. U mnie akurat szansa tego, że się nie przyjmie, była dość mniejsza. Zmniejszyła się jakby ta perspektywa, ponieważ miałem autoprzeszczep ze swoich komórek wcześniej pobranych przed leczeniem. Mój szpik tak jakby się wytworzył z, z mojego produktu osobistego, nazwijmy to tak w cudzysłowie. Przeszczep się przyjął, leki zaczę, zaczęli mi powoli stopniowo e, odstawiać, te przeciwbólowe schodzić na coraz słabsze i słabsze. No i po miesiącu udało się mi wypisać do domu. Wiadomo, życie też trochę inne, bo trzeba było dalej przez jakieś pierwsze trzy miesiące uważać na bakterie i, i tak dalej, ale udało mi się podejść do matury. Była to trochę jakby e, próba dla, dla Dla nieodpuszczania, w sensie takim, że y, mogłem odpuścić i w ogóle po, nie podchodzić, podejść w przyszłym roku, bo wiedziałem, że raczej będą marne szanse na zdanie, y, bo no, ostatnie półtora miesiąca praktycznie się nie uczyłem. W ogóle cała ta perspektywa to były dołki i tak dalej, raczej ciężko. Ale myślę, że gdyby nie moi nauczyciele i te lekcje indywidualne, to, to na pewno bym nie zdał. A przez to, że trafiłem na tak wspaniałych ludzi i w ogóle szkołę, to no, jestem z siebie dumny i bardzo im wdzięczny, bo udało się zdać maturę z dość niezłymi wynikami, co też było mega zaskoczeniem dla samego mnie, ale też wydaje mi się, że innych. Chociaż wierzyli we mnie i każdego dnia mnie wspierali, co było dosyć miłe. No i później wakacje. Przed wakacjami jeszcze dostałem już pierwszą dawkę chemii podtrzymującej. To jest ta taka właśnie roczna, równo dwanaście miesięcy. I to polega na tak, że przez tydzień dostaję tabletki. To jest najlżejsza chemia, też warto powiedzieć, która nie wpływa praktycznie w ogóle na organizm. Wartości krwi są tylko takie jak podczas leczenia słabszej, trzeba czasem badać. Ale już później nawet przestałem, bo, bo były jakby cały czas te same, nie zmieniało się to radykalnie. Więc mega luz. A ja myślałem, że to będzie też taki dwa lata pełne spięcia, a wyszło na to, że tylko praktycznie rok. Od momentu wyjścia z dołka tego większego, powrotu z gór, wszystko zaczęło się układać jakoś. Okazało się, że to ten rok chemii w tabletkach, ale że już mogę normalnie wszędzie wychodzić, bawić się i tak dalej. Tylko na siebie trochę uważać jeszcze, ale już i włosy zaczęły odrastać i wszystko ruszyło. Nabrałem życia i, i naprawdę było zajebiście. Dobrze. I, i wszystko zaczęło się układać. Złożyłem papiery na studia, żeby nie robić sobie przerwę pod dyktandem mamy, bo ona powiedziała, żebym właśnie szedł za ciosem, za co też jestem mega wdzięczny. I, i dostałem się na te studia. Wakacje przeżyłem całkiem dobrze, trochę odpocząłem. Wyjechaliśmy sobie z rodziną gdzieś w ciepłe kraje, bo już mogłem się opalać nawet przy tych lekach w miarę. I, i było całkiem dobrze. Też warto wspomnieć, bo chyba nie wspominałem, ale na przeszczepie był ze mną tata przez cały miesiąc i to też było całkiem spoko, bo dużo czasu spędziliśmy razem i myślę, że to nas mega do siebie zbliżyło, bo no fajny był. Można to uznać jako taki męski wyjazd z przygodą, no. Tylko trochę w innych warunkach, ale, ale było to całkiem niezłe i, i za to też jestem w sumie mega wdzięczny, mm, że była taka jakby możliwość sama wyszła, jak reszta rzeczy. I finalnie po tym roku nic się nie działo, bo to jest tak jakby chemia, która na nic nie wpływa większego, tylko podtrzymuje to. Zakończyłem leczenie.
Dostałem termin wizyty przy na-, do następnej kontroli i zacząłem żyć. Studia, nowi ludzie znów. I tak pamiętam, że jak wracałem z drugiej kontroli chyba autobusem, zadzwoniła do mnie przyjaciółka, właśnie ta, która mnie zawsze wspierała i wspiera dalej i naprawdę cieszę się, że taka przyjaźń między nami, mężczyzną a kobietą, jest już tyle lat i, i w sumie nic tego nie potrafi złamać, bo czy my mamy na przykład parę miesięcy czy dni przerwy, tygodni, bo czasem mamy jakąś przerwę, z reguły tego, że nie mamy jak gdyby wspólnego otoczenia, bo jedno y, uczy się w innej szkole, drugie w innej i, i tak dalej. Nie zawsze jeszcze za siebie, to zawsze jak któryś ma problem albo cyklicznie raz na jakiś czas do siebie się odzywamy, się spotykamy, choćby nie wiem co, i wtedy gadamy o tym wszystkim, co się wydarzyło. To jest mega super, bo jest to chyba taka przyjaźń na długie, długie lata. No i właśnie rozmawialiśmy, jak wracałem z tej kontroli i, i tak sobie zdaliśmy sprawę obydwoje, robiąc, rozmawiając, robiąc retrospekcję, że kurczę, to naprawdę koniec. Że to już, już jest koniec. Przegapiłem w ogóle ten moment końca, dostania ostatniego wypisu ze szpitala i, i wyjścia do domu. I, i takie było wow, w ogóle chłopie, co się stało? Bo ja po pierwszym leczeniu na przykład uważałem, że nic się nie stało. Nie, nie czułem się, żebym coś w ogóle osiągnął w życiu i, i żeby to było jakieś znaczące. Bardziej tak jakbym po prostu przeszedł grypę i pokazał, że można nowotwór szybko przejść. A po tym drugim leczeniu, kiedy ja sobie przypomniałem, że, że to był wyrok przytłaczający, miażdżący, z którego mogłem się w ogóle odwołać i że dwa lata równe z życia, to stwierdziłem, że nie i nie ma opcji. I jak były te dołki, myśli samobójcze, praktycznie próby rozstania, rozterki miłosne i, i to wszystko, co się wydarzyło, że to już minęły te dwa lata, kiedy ja myślałem, że to jest nieskończoność kiedyś, to stwierdziłem, że i ile się w ogóle wydarzyło złego i dobrego, to stwierdziłem, kurczę, chłopie, jestem z ciebie dumny. I to był pierwszy raz, kiedy sobie w sumie tak powiedziałem i, i naprawdę jestem z siebie dumny. Od razu się pojawił taki pozytywny vibe, jeszcze mocniejszy niż ten, który był w górach. I stwierdziłem, że kurczę, teraz chcę coś robić z tym. Mam tyle w sobie energii pozytywnej i tak dalej, że nie chcę już smutać w ogóle kiedykolwiek mieć takich jakby akcji. Teraz jestem na tyle pozytywny i w ogóle zajarany tym życiem, że, no, że chcę tak jakby innym pomagać, zarażać tym, wkręcać i, i właśnie stąd się pojawił pomysł, żeby coś z tym zacząć się robić.
I tu był trochę problem, bo u mnie jest często tak, że wychodzi mydło i powidło, bo dużo rzeczy chciałbym naraz, dużo się interesuję, wiem i mogę, ale to nie zawsze ze sobą współgra. I właśnie po rozmowie z moją przyjaciółką i, i psycholog, bo też często rozmawiamy e, tak normalnie po prostu, żeby pogadać, co się zmienia i tak dalej. Można powiedzieć, że na relacji bardziej przyjacielskiej, ale, ale też nie do końca, bo jednak zachowujemy e, relacje takie zdrowe, żeby zawsze, żebym zawsze mógł do niej się zwracać jako do psychologa, a nie właśnie do przyjaciółki, bo od tego mam przyjaciółkę. I finalnie stwierdziliśmy wszyscy razem, że mm, można by było pomyśleć o właśnie takim blogu, w którym przedstawię swoją historię, która na przykład moją przyjaciółkę mega motywuje i sama mi to mówi, gdzie ja do końca dalej nie wiem, co ją tak motywuje, ale okej, i chcę to dalej robić. I chcę to robić na większą skalę, na pewno na taką jak największą się tylko da, żeby jak najwięcej osób wiedziało, że nawet jak jest mega źle, bo ja na przykład szukałem wtedy wsparcia w różnych pomocach i na niebieskiej linii, i u psychologa, i u przyjaciół, to że, to że właśnie teraz powstanie coś takiego, gdzie będzie można naprawdę odnaleźć taką jakby bratnią duszę czy coś. Bo ja na przykład miałem duży problem, żeby znaleźć coś takiego, co może mi naprawdę jakoś pomóc, tak, tak naprawdę, naprawdę, mm, jakoś praktycznie. I chciałbym teraz właśnie to robić. Zacząć od bloga, zobaczyć, czy w ogóle ktośkolwiek się tym zainteresuje, czy po prostu ja mam chory kolejny jakiś pomysł nie do zrealizowania, ale finalnie jakby się udało, to...
I to tyle, jak śpiewała Maryla Rodowicz, ale to już było. I w moim przypadku może niech nie wraca więcej. A, a myślę, że jeśli wróci, to wyciągnę z tego jeszcze więcej. Cały ten materiał w ogóle miał na celu przedstawienia mojej osoby, pokazania tego, że może być naprawdę źle, ale to nie szkodzi, bo później będzie tylko lepiej. Że warto czasem przeczekać ten najgorszy moment i, i z doświadczenia wiem, że, że później wszystko się ułoży i na pewno zaprocentuje to nasza praca w tych trudnych momentach. Chciałbym dalej rozwijać to, co zacząłem i pokazywać, że można inaczej i to zamierzam robić, a mam nadzieję, że wy, widzowie, mi w tym pomożecie. Jeśli was to zainteresowało, no to dziękuję i, i fajnie, że jesteście. Fajnie też jakbyście yy, dawali znać, co o tym myślacie, myślicie, yy, pisali komentarze, maile, odzywali się, yy, bo to na pewno pomoże w dalszym rozwoju. A wszystkim tym, którzy zaangażowali się w cały ten projekt, włożyli swój czas, Mm, talent, umiejętności. Wielkie dziękuję bardzo, no bo bez was na pewno to by się nie udało. I, i to wam w sumie chyba jestem najbardziej wdzięczny, że uwierzyliście i poniekąd stworzyliśmy razem coś, co wydaje mi się, że wyszło całkiem spoko. Teraz chyba już wystarczy tego przynudzania i myślę, że trzeba działać. Tylko pozytywny vibe i jedziemy z całym tym syfem dalej. Pozdro.